Dzień dobry, więc chciałem troszeczkę coś opowiedzieć o naszej pielgrzymce do Medjugorje, którą teraz mm, robiliśmy na początku maja. Wyglądało to tak, że pojechaliśmy właśnie do miejsca objawień Medjugorje e, z członkami naszej wspólnoty, z młodzieżą, e, z dwoma ojcami, też niektórymi starszymi osobami, które dołączają do naszej grupy. Mm, I wybraliśmy się właśnie dwoma samochodami. Mm, jadąc do tamtego miejsca zahaczyliśmy o Kroację, o w ogóle piękne plaże. I dotarliśmy w sobotę wieczorem na plac kampingowy, na którym mieliśmy spać, co było też bardzo fajnym doświadczeniem, bo było bardzo ciepło. Noce były jednak troszeczkę zimne, ale właśnie to miejsce kampingowe, wspólne jedzenie bardzo dodawało do tego, że się czuło wspólnoty, czuło się bliskość innych ludzi, że sobie pomagaliśmy, rozwiązywaliśmy problemy, budowaliśmy jakieś małe miejsce na, na konferencje, na spotkania w grupach. Dokładnie, więc to było świetne. Potem bardzo dużym highlightem dla mnie było doświadczyć wiarę tych ludzi tam, którą się bardzo dobrze żyło, podczas, widziało podczas na przykład adoracji, która była bardzo żywa i, i każdy wkładał swoją część w tą adorację. Naprawdę był pełnym sercem przy uwielbieniu Boga. Mm. Miałam też możliwość pójść do spowiedzi tam e, tuż przed mszą świętą i biegałem w ogóle szukać spowiednika i znalazłem takiego ojca, który mnie wypospowiadał po angielsku, co dla mnie było nowym doświadczeniem, ale to w ogóle nie było barierą i to był bardzo już e, ojciec w starym wieku i też troszeczkę miał zdrowotny problem, już mu było ciężko, ale widziałem, jak dużo on wsadzał, tak jakby jak bardzo on był w tej, w tej spowiedzi i wyspowiadałem się w sumie z jednej rzeczy tylko, która mi leżała na duszy, ale on w ogóle to nie potraktował jako coś małego. On, on ze mną porozmawiał, e, wstał ostatnią siłą, pomodlił się nade mną, zapytał mnie dużo rzeczy o moje życie, aby naprawdę móc się za mnie pomodlić i wejść w to wszystko, więc to było duże doświadczenie, że, że spowiedź tam naprawdę była wielką łaską, wielką też miłością od tego kapłana, który, który to swoje powołanie tak bardzo tam żył. Mm. Też bardzo dużym highlightem dla mnie było, jak w drugi dzień poszliśmy na górę objawień, gdzie były pierwsze objawienia wieczorem. E, idąc na górę, w ogóle przed wejściem na górę Maja, moja dziewczyna, nam troszeczkę coś opowiedziała, przeczytała z książki, abyśmy wiedzieli, co tam się działo, em, jakby co była historia tego miejsca w tym momencie wydarzenia. I e, idąc na górę modliliśmy się też różańcem, co było ładne doświadczenie.
I potem na samej górze zrobiliśmy sobie w małych grupach medytację. E, w grupach, czyli chłopaki z chłopakami, dziewczyny z dziewczynami. I to było takie magiczne, e, taka magiczna w ogóle medytacja, że byliśmy na tym miejscu objawień. E, wieczorem mieliśmy nad sobą e, gwiazdy, które nam świeciły. Było taki ciepły wieczór, więc mogliśmy sobie tam siedzieć w bluzach, w koszulkach. Um, około nas wszędzie było światło, ludzie, którzy się modlą. No i mieliśmy, mieliśmy tą łaskę rozważać właśnie Ewangelię w Kananie Galilejskiej, mm, przemienienia wody w wino. I to była bardzo duchowa i bardzo mocna medytacja, właśnie też będąc w tym miejscu, co nie będąc tak blisko miejsca um, objawienia Maryi, myśleć o niej, rozważać, medytować o niej, kontemplować, co się działo na tym weselu. E, było to dla mnie strasznie fajne doświadczenie i bardzo byłem Bogu za to wdzięczny. Mm, I wróciliśmy do domu i już na ostatni dzień, na ostatni dzień jeszcze sobie pojechaliśmy na takie, no trochę tak zwiedzając okolice, pojechaliśmy na takie świetne wodospady, gdzie też mogliśmy doświadczyć w ogóle piękność e, stworzenia boskiego w takich bliskich terenach, jak w Medjugorje pojechaliśmy raptem dwadzieścia trzydzieści minut samochodem. Um, no i wszystko wszystkim to była świetna pielgrzymka, bardzo się cieszyłem. Mm, też się z innymi móc podzielić moim świadectwem wiary. Mogłem też jedną dać e, konferencję o relacji do Maryi. To jest też bardzo chyba ważny punkt. I trochę takim moim kluczowym, kluczową wypowiedzią jest, że relacje do kogoś, na przykład relacje, nabożeństwo do jakiegoś świętego nie mierzy się w tym, czy, czy ja go znam, czy ja znam jakąś modlitwę od niego, tylko czy ja czuję jego działanie w moim życiu, czy ja doświadczam tego świętego naprawdę w moim życiu, jego cnoty, jego wsparcie. I myślę, że jest też tak z Bogiem, że możemy dużo o Bogu rozmawiać, że Bóg jest taki, że Bóg jest miłością, że Bóg daje łaski, że Bóg to, że Bóg tamto, ale myślę, że to nie jest to, co nawraca. Myślę, że to, co naprawdę nas dotyka, jest jeśli doświadczymy, że Bóg jest miłością, a nie tylko usłyszymy to. I to było miejsce, gdzie bardzo dużo doświadczyliśmy łask i też miłości Bożej, i wstawiennictwa Maryi, naszych świętych. Dlaczego myślę, że była to świetna pielgrzymka i bardzo polecam, bardzo zapraszam i może się zobaczymy w przyszłości tam. Z Bogiem.